Halo?
Siema, masz jakieś pytanie?
Siema.
Tak, cześć. Kuba z Robokowa, witam, Cygan. Mam pytanie do Boxdela pierwsze.
Skąd Kuba?
Okej.
Boxdel, ty jesteś takim zadymiarzem zawsze, nie? Zawsze te dymy promowałeś na fejmie i tak dalej.
Mhm.
Zrobiliście tą walkę main event sportową typowo. I to już nie chodzi o to, tylko mnie wkurwiło w tej walce, że na przykład Mańkowski
Nie podymił.
przychodząc do was, on nie wiedział, znaczy on nie obejrzał nawet walki Kasjo z Parke, która była najgłośniejsza w internecie. Czy wy na przykład, wiesz, w kontrakcie nie mogliście mu tego powiedzieć, żeby on miał wiedzę na ten temat, bo jak tam poszło pytanie o tą walkę, to powiedział, że on musi to nadrobić.
Znaczy ja ci powiem tak, nie? W ogóle uważam, że rzeczywiście Borys Mańkowski, wydaje mi się, że z racji, że to była jego pierwsza konferencja, to może trochę nie poczuł vibe'u fejmowskiego i dymy nie zostały odpowiednio podkręcone, tak?
No.
Dlatego też rozumiem, że wiele osób mówi właśnie, że main event, a konkretnie akurat tutaj Borys Mańkowski, no wydawał się trochę stypiarski, tak? Ale to jest tak, jakbyś wziął sobie sportowca, który tam pierwszy raz jest, to nie jest Norman Parke z tym irlandzkim stylem swoim, gdzie on rzeczywiście tam chciał poddymić. Na Borysa i Normana przyjdzie jeszcze czas na face to face. Wydaje mi się, że Borys wtedy postaram się wycisnąć wszystkie soki z tego wszystkiego. Poza tym ja też chciałbym bardzo zrobić sobie cage z Borysem Mańkowskim, bo mam trochę rzeczy z nim do wyjaśnienia. Między innymi też to, o czym powiedziałeś, bo ja sobie zdaję z tego sprawę, nie? Więc będzie okazja, gdzie będziesz mógł usłyszeć to z samych ust Borysa Mańkowskiego.
Znaczy wiesz, mi chodziło o to po prostu, jak Parke powiedział, że Kasjo bije mocniej niż Mańkowski, to wiesz, jakby on widział tą walkę i powiedział, tej, ale ty kurwa tego Kasjo melanżownika non stop faulowałeś, nie? Ale on nawet nie wiedział, o co chodzi. Rozumiesz?
Rozumiem, rozumiem.
To jest pierwsze, to dobra, to mamy wyjaśnione, więc, ale będzie podkręcona trochę. W ogóle widziałem, że
Najlepiej będzie.